Hejka, z tej strony Naxy i witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zajmiemy się wielkanocnym eventem w Adopt Me. Fakt, y, nagrywam to po Wielkanocy, ale myślę, że tego eventu nie możemy sobie tutaj odpuścić i pokażę Wam, co jest nowego. Y, przy okazji muszę iść na plażę. No, tak, na plażę. Y, więc zobaczycie też nowy event. Właściwie to nie jest event, tylko aktualizacja y, sklepiku plażowego, ponieważ wygląda totalnie inaczej. Ja pamiętam, jak to były jeszcze gorące źródła. To nie był basen. To były gorące źródła i to były w sumie najlepsze czasy, to było fajnie. Ale dobra. Yy, musimy tu chwilę poczekać, ponieważ robię neonowego właśnie Striped Eggi, ale do mojego jajeczka dojdziemy później. Okej, ja już po plaży, a teraz zajmijmy się w końcu naszym wielkanocnym eventem. Pierwsze, co rzuca, rzuca się w oczy, to właśnie jest tutaj ten portal. Do tego portalu sobie zaraz wejdziemy, ale najpierw pójdziemy na minigierkę. Skoro już jest, to od razu wam ją pokażę, więc tutaj się teleportuję. Yy, I po tym, jak zrobię sobie, zagram bardziej w tą minigierkę, to obczajmy sobie pozostałe rzeczy, które są o tutaj. Ok, więc poczekamy teraz te sekundy, ja tutaj utnę, żeby nie czekać tak długo. Okej, właśnie jesteśmy i ta gra polega na tym, aby zbierać te jajka. Te kółeczka to jest miejsce, w którym to jajko się zaraz zrespi, a raczej spadnie, yy, ponieważ tutaj takie armaty i z tych armat właśnie wybuchają te jajka. Oczywiście żółte jajko to jest najlepsze, ponieważ daje nam trzy punkty, niebieskie jajko daje nam dwa, a zielone jajko daje nam tylko jeden punkt. Nie jestem zbyt dobra w tą grę, ale trudno. Ważne, aby zbierać te czternaście koła na Striped Egg. Właściwie to na koszyczek, ale to już za momencik. Ok, zdobyłam ponad dwa koła tych jakby punkcików, jajek i idziemy obczaić ten evencik. No i tutaj mamy taki Easter box. I co możemy w tym Easter boxie dostać? Jajeczka. Dotted Eggi, Floral Eggi i Striped Eggi. Już wam tutaj pokazuję. Wpisujemy sobie eggi. I co my tu mamy? Mam tutaj trzy właśnie te Striped Eggi, trzy Floral Eggi i trzy Dotted Eggi. Dlaczego tak mało? Ponieważ nie gram jakoś specjalnie dużo w Adopt Me w ostatnim czasie. Plus no trochę drogo jest i muszę zagrać parę rundek tych Summer Scramble, żeby dostać te czternaście koła. Co mamy jeszcze? Candy Floss Chick. Coś, co jest po prostu moim totalnie dream petem i coś, co mega chciała. Candy Floss Chick jest tutaj za sześćset y, robuxów. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy tutaj Candy Can Snail i Snaila tego ślimaka mam. Jednego go kupiłam, ponieważ nie potrzebowałam więcej. Stwierdziłam, że dobra, to jest tylko ultra rare i jakoś nie czuję takiej potrzeby. Mam jeszcze skrzydła. Skrzydeł tutaj nie kupowałam, bo w sumie po co i tak jakoś, yy, wiesz, znaczy, kurde, cały czas mówię, wiesz. Yy, nie kupuję tych skrzydeł, ponieważ są mi niepotrzebne. Yy, o, to jest moja koleżanka, pozdrawiam serdecznie, tak, tak, zrób sobie easter skina. Yy, co jeszcze mam tutaj? Wózek, taki fajny, ale jak na pięć koła, nie opłaca mi się totalnie. Co jeszcze mamy? Mamy tutaj ciuszki. Ja w sumie ich nie kupowałam, bo nie chciałam, ale myślę, że tego kwiatka mogę sobie kupić, ponieważ no must have. To też jest bardzo słodkie i czemu tego wcześniej kupowałam? No muszę to kupić. Co jeszcze? To są skrzydła, to są skrzydła już tutaj widzieliśmy. I mamy też, co mamy? Jakieś zabawki. Zabawek zazwyczaj nie kupuję na żadnych eventach, ponieważ po prostu nie chcę. I no. Jak sobie wyjdziemy już z tego, to yy, na mapie nic się totalnie nie dzieje. No, nic. Jak gdyby nigdy nic się nie działo, jakby nie było w ogóle świąt. Ale na mapce są jajka. I za każde jajko dostanie się dwieście punkcików, co jest naprawdę spoko. Tutaj też mamy jajko. I przy okazji sobie zbiorę. Obecnie robię też neonowego Striped Eggi. No, miałam cztery. Miałam cztery te, teraz mam trzy, ponieważ wymieniłam za tą piękną wiewiórkę. Nie wiem, czy mi się to opłacało. Robiłam to, bo w sumie podoba mi się ta wiewiórka, to już moja druga wiewiórka, ale jest ona po pierwsze z rajdem, po drugie Striped Eggi mogę dostać gdzieś w międzyczasie w tym boksie, a wiewiórki nie. Tylko poprzez trady, więc uważam, że to w sumie było ok. I to koniec tego odcineczka, to był taki dość szybki odcinek, ponieważ chciałam tylko pokazać ten evencik. Z mojej strony to tyle, więc żegnam się z wami i papatki!